Siema. A ogólnie to chciałem pogadać, bo jest o czym. Gimper znalazł się w finale Tańca z Gwiazdami. Super, bardzo mu gratuluję. Aczkolwiek co się z tym wiąże, to to, że wszyscy dosłownie o tym rozmawiają. Wchodzę na Facebooka, Taniec z Gwiazdami. Wchodzę na YouTube, Taniec z Gwiazdami. Otwieram lodówkę, Taniec z Gwiazdami. I to nawet by nie było takie najgorsze, gdyby nie to, że wszyscy dosłownie mówią o tym samym. Gimper znalazł się w finale. Przekupuje widzów. Jak przekupuje widzów? Co, dał im pieniądze, żeby na niego głosowali? Nie. Powiedział, że odbanuje osoby, które na niego zagłosują. I to jest... No... Jeżeli ty w piątek wygrasz ten taniec z gwiazdami i odbanujesz wszystkie osoby, to za tydzień będziesz musiał nagrać Overwatcha, który się będzie nazywał Najlepsze nudesy Pauliny z Waksów. Ty ich w piątek odbanujesz i oni w sobotę już połowy tych osób nie będzie. Ja wam mogę teraz zrobić spoiler i wam powiem, jak będzie wyglądał finał. Więc w finale jest Joanna Mazur i jest Gimper. Joanna Mazur wyjdzie na scenę, dadzą jej jakąś wzruszającą piosenkę, ona pięknie zatańczy i cyk, 30 punktów. I później będzie Gimper tańczył. I on wyjdzie na scenę, coś tam se pochodzi, pomacha ręcami. Jurorzy powiedzą coś w stylu...
Coupable.
Gimper powie coś w stylu... I co to znaczy? Absolutnie nic to nie znaczy, bo w finale liczą się tylko głosy widzów. I ci jurorzy są teraz tacy bezsilni i to po nich widać po poprzednim odcinku, po wywiadach. Iwona Pawlowicz albo Ola Jordan powiedziała, chciałaby, żeby w finale wygrał taniec. Jakby w finale miał wygrać taniec, to Gimper by nawet nie musiał przychodzić. O, albo ktoś tam jeszcze powiedział coś takiego, że jaki wynik nie będzie, to w finale to chcą, żeby były emocje i żeby było widowisko. Oni tam tańczą. Jakie to ma być widowisko? Wiadomo, kto tańczy lepiej, wiadomo, kto tańczy gorzej. Widowisko to by było, jakby oni się zamienili w jakieś megazordy i zaczęli napierdalać. Albo jakby się okazało, że Asia cały czas widzi i że w ogóle to ma jakiegoś sharingana czy coś. Wtedy by były emocje. Wtedy by było widowisko. Morał na dziś. Nie mam zielonego pojęcia, kto wygra taniec z gwiazdami. Ale wiem jedno. Jeżeli wygra Asia Mazur, to w sumie nic się ciekawego nie stanie. Bo ludzie chcą, żeby ona wygrała i to jest taka bezpieczna opcja. A Jeżeli wygra Gimper, no to dalej będzie szum w internecie i znowu stare baby będą jojczeć coś tam w komentarzach. Ale będzie śmiesznie chociaż, coś się wydarzy. Więc no mam nadzieję, że Gimper wygra. Bo trochę nuda. Pozdro.